Cześć, witam wszystkich. Kolejny tydzień za nami i otóż w tym kolejnym tygodniu udało się dość sporo zrobić przy Mitchellu. Tak sporo, że mam nadzieję, że już tylko jeden odcinek kolejny dzieli nas od zakończenia przygody z tą maszyną, czy też z modelem tej maszyny. Nie uprzedzajmy jednak faktów. Przed Wami raport, relacja z tego, co się w nim udało zrobić. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie na tąż relację. Miłego oglądania. Dobrze, nakładamy więc kalkomanię. Tym razem zacznę od stencili. Kilka z nich tylko Wam pokażę. A to dlatego, że stencile były na początku w numeracji i postanowiłem wszystko nakładać, naklejać według tej numeracji. Kalki, nie wiem czy to dlatego, że zabezpieczyłem je trochę lakierem bezbarwnym, były dość sztywne i słabo trzymał klej. Nie wiem, z czego to do końca wynika, ale było to dość utrudniające, z, że tak powiem, z jednej strony, ale z drugiej strony czasem ułatwiające pracę zjawisko. W każdym razie po zabezpieczeniu różnymi markwitami, zwłaszcza, a właściwie to tylko dwoma, tymi strongiem, czyli tym takim mocnym i super strongiem nawet, wszystko ułożyło się jak należy.
Główne kalkomanie, jako większe, nakładało się, właściwie no, nakładały się, same się nie nakładały. Nakładałem bez jakichś nadzwyczajnych trudności. Wystarczyło czasem wspomóc się tutaj markwitem. No i tutaj właśnie duża możliwość poprawek ze względu na ten słaby klej. To jest ta pozytywna <laughs> strona tego, że tak z nim się pracowało. Litery kodowe. Trzeba uważać, żeby się nie podarły. Numer samolotu seryjny bodajże.
I szachownica, którą trzeba odwrócić o czterdzieści pięć stopni. To znaczy pola odwrócić inaczej niż jest to pokazane w instrukcji, bo ten samolot właśnie tak miał ją ustawioną. I w związku z tym musiałem odciąć ten napis Poland i umieszczać go osobno. I jeszcze malowanie różnych pomniejszych części, jak śmigła, koła i tak dalej. Więc tu sobie obejrzyjcie. I jak zwykle oczywiście pod filmem będą szczegóły dotyczące użytych farb. Tu jeszcze oczywiście pod metalizer była czarna baza A K cztery siedem jeden Black Base i kolor stalowy. Też z A K Interactive Extreme Metal. I kalki na śmigło. No i lakier bezbarwny na koniec. Teraz zdjęcia, a po zdjęciach podsumowanie odcinka.
Tak w tej chwili prezentuje się Mitchell. No to cóż, myślę, że w przyszłym odcinku będzie już galeria końcowa, że będziemy mogli zobaczyć tą maszynę gotową, taką mam przynajmniej nadzieję. No i pewnie też wtedy pokażę, co będzie sklejane jako następne. Ale to oczywiście się okaże w przyszłości. Na razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, łapki w górę, czy tam kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszelką pomoc, wszelkie wsparcie. No i cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego, no i dużo zdrowia. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!